Cześć, jestem Łukasz z Plażing Parawany w dłoń. Powiem Wam krótko dzisiaj o zasadach gry. To jak przygotować planszę, jak rozłożyć elementy, mogliście już zobaczyć w osobnym filmiku. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. Tymczasem jesteśmy na plaży, jak widać. Każdy z graczy ma swój zestaw parawanów. Każdy gracz ma taki sam zestaw ośmiu parawanów. Każdy zakrzywiony kształt to jest parawan. Mamy również kocyki. Na kocykach są ludzie, więc łatwo rozpoznać. Oraz graty, czyli różne rzeczy, które zabieramy ze sobą na plażę, rozrzucamy naokoło, żeby zajmować powierzchnię i żeby sąsiedzi się do nas nie zbliżali za bardzo. W swojej turze każdy z graczy może albo wyłożyć swoje elementy na planszę, albo zbierać zasoby. Jednakże, żeby zebrać zasoby, musimy najpierw je otoczyć, więc po kolei. Parawany możemy wykładać dowolnie, czyli mogę położyć sobie tutaj jeden, kolejny mogę, oczywiście kolejka musi przejść dalej, kolejny w kolejnym ruchu mogę położyć tutaj. Pełna dowolność, nie muszą być koło siebie, nie muszą się stykać, nie musi być kolor do koloru. Dowolnie rozkładamy. Podobnie kocyki. Mogę jeden położyć tutaj, a kolejny położyć sobie na przykład tutaj. Graty natomiast, jak w życiu, muszą być w zasięgu wzroku, żeby nie zginęły. Tak więc kładziemy je najdalej na trzeciej kratce od czegoś swojego. To jest ważne, że od czegoś swojego, ponieważ jeżeli ten grat leży w dobrej odległości od tego parawanu, od niego znowuż mogę odliczyć trzy kratki i na trzeciej położyć kolejnego grata. Czyli legalnie położony grat umożliwia nam dalszą ekspansję, rozsypywanie okruszków po plaży, rozkładanie swoich gratów, tak żeby potem mieć przewagę w jakimś konkretnym obszarze. Trzy kratki liczymy po dowolnym skosie. To może być na wprost, to może być na wprost i w bok, to może być po przekątnej. Dowolna kombinacja jest tutaj możliwa. To się liczy również przez obiekty narysowane na planszy, to się również liczy przez elementy innych graczy. Dobrze, czyli w swojej kolejce rozkładamy albo jeden parawan, czyli duży element, albo dowolną kombinację dwóch małych elementów, czyli dwa kocyki, jak pokazałem, dwa graty, albo kocyk i grat. Tak, że mogę położyć tak i na przykład to.
Gramy sobie dalej, gramy sobie dalej. Celem, jak powiedziałem, jest otaczanie zasobów, żeby je zebrać. Tak więc czerwony gracz w kolejnym ruchu może dołożyć sobie tutaj łopatkę. To była część jego akcji, ma jeszcze drugi, drugi możliwy ruch, więc wykorzysta jeszcze jeden kocyk, żeby tutaj sobie przygotować tego kamyczka do zabrania. Co się dzieje w tym momencie? Dokładając tą łopatkę, zamknąłem właśnie obszar. Co to oznacza? To oznacza kilka rzeczy. Po pierwsze, wstawiam tutaj swojego ludzika. To oznacza, że to jest moje, że jest zamknięte i że w środku już nic się nie dzieje. To znaczy inni gracze nie mogą mi z tego nic zabrać. Natomiast, żebym mógł zapunktować za te zasoby, muszę je zebrać do końca gry. Niezebrane zasoby nie będą się liczyły w finalnej punktacji. W momencie, w którym zamykam obszar, mam bonusową akcję zbierania zasobów z tego obszaru. Zbieram wszystkie zasoby jednego rodzaju, czyli jeżeli tutaj byłyby dwie muszelki, mógłbym zabrać dwie muszelki naraz. W tej sytuacji, jaka tutaj jest, mogę zabrać oczywiście albo muszelkę, albo bursztynkę. Wybór należy do mnie, teoretycznie wydaje się bez znaczenia. Natomiast myśląc sobie o tym, co dalej, gdzie będę chciał rozkładać, mogę wybrać jeden z nich, bo będę wiedział, co będę dalej chciał robić w grze. Gracze w swojej kolejce jako akcję mogą albo wykładać elementy, tak jak ja właśnie teraz robię, albo zbierać zasoby. I teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że tu właśnie w tym ruchu zamykam ten obszar. Zamknąłem ten obszar, zgarniam kamyczka. Tutaj poprzednio zabrałem sobie muszelkę, więc tu mam obszar z bursztynkami. Dlatego tutaj wybrałem kamyczka. Dlaczego? Stawiam ludzika, dostaję punkta. Zawsze zamykając obszar, dostajemy punkt. Nieważne, czy zamykam swój obszar, czy komuś zamknę obszar. O tym za chwilę. Mam dwa obszary. W swojej kolejce, zamiast dokładać kolejne elementy na planszę, mogę, tu gdzie mam ludzika, czyli w swoich zamkniętych obszarach, zebrać wszystkie elementy jednego rodzaju. I dlatego zostawiłem sobie wszystkie bursztynki, bo teraz za jednym zamachem mogę zebrać trzy bursztynki. Czyli oszczędzam sobie akcji w grze, zbierając i planując odpowiednio wcześniej, że potem będę zbierał bursztynki naraz. Jeżeli miałbym dziesięć takich obszarów, z dziesięciu obszarów mogę zebrać zasoby jednego rodzaju. Wyobraźcie sobie sytuację, że to się jeszcze nie zamknęło. Jest tak jak teraz.
I tu się go kłaga, albo był już wcześniej tutaj kolega w kolorze niebieskim. I ja sobie, jest mój, mój ruch, kładam koło piłeczkę, zamykam ten obszar. Co się dzieje? Czyja jest własność tego obszaru? Jest ona moja, jest czerwonego gracza, gdyż do określenia własności obszaru liczymy elementy w kolorze poszczególnych graczy. Przy czym kocyk to jest jeden element, grad to jest jeden element i parawan to też jest jeden element. Czyli nie liczy się tutaj wielkość, nie liczy się liczba kratek, którą zakrywamy, liczy się sztuka elementu, który jest wyłożony. Czyli tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć do jednego dla koloru czerwonego, więc to jest obszar koloru czerwonego. Co się dzieje, jeżeli byłby remis? Czyli załóżmy sytuacja K K. Czerwony położył tak, zielony go kłaga tak. Jest jeden do jednego, co oznacza, że jest to teren niczyj. Bursztynek odpada, będą tak zwane znaczniki obszaru neutralnego, wtedy wkładamy taki znacznik tutaj i to oznacza, że ten obszar nie bierze udziału w grze, jest niczyj, nie liczy się w finalnej punktacji. Ważna rzecz odnośnie określania własności obszaru, żeby go określić, liczymy wszystkie elementy, które otaczają ten obszar po wewnętrznej linii, po najkrótszej wewnętrznej linii koniecznej, żeby zamknąć ten obszar, tak? Czyli załóżmy, że tutaj jeszcze był kocyk. On się nie liczy do określenia własności tego obszaru. Dlaczego? Dlatego, że te dwa elementy stykają się rogami i to wystarcza, żeby zamknąć ten obszar. Czyli ten nie jest potrzebny, żeby ten obszar był zamknięty. Tak możecie walczyć z przeciwnikami i próbować im zabierać obszary, manewrując swoimi elementami. Są, jak widzicie, różne takie kafle, tak zwane kafle specjalne. Jak one działają? Tutaj widzimy narysowane punkty. Jeżeli je przykryjemy, dostajemy to, co przykryliśmy, tak? Przykryłem cztery punkty, dostaję cztery punkty. Natomiast budynki i obiekty trwałe, takie jak w tym wypadku wszystkie cztery kafle, domykają nam obszary. Czyli kładąc parawan w ten sposób, zamknąłem obszar, czyli wstawiam ludzika. Co ważne, zdobywam wszystkie punkty, które przykryłem, dwa przykryłem i te, które otoczyłem. Punkty wewnątrz obszaru, który właśnie zamknąłem, który jest mój, należą się mi. Tak, czyli przykryłem raz, dwa, bo otoczyłem to cztery punkty. Za zamknięcie obszaru, jak powiedziałem, też jest punkt, czyli dostaję pięć punktów za ten jeden ruch. Podobnie działa kafel z logami.
W rozszerzeniu, które może się ufunduje jako stretch goal, są również punkty ujemne. Wtedy, jeżeli otoczymy punkty ujemne, zgarniamy punkty ujemne. Jeżeli je przykryjemy, również dostajemy punkty ujemne. Mamy tutaj łódkę. Jak powiedziałem, łódka, tak samo jak budynki i falochron, domykają nam obszar. Czyli tworząc coś takiego, również zamknąłem obszar, dostaję punkta. Tak samo z falochronem, tak samo z logami. Podobnie rzecz ma się z morzem. Morze domyka nam obszar, od morza nie chcemy się grodzić, tak? Czyli położywszy tak parawan, znowu mam obszar, znowu dostaję punkta. Boki, krawędzie plaży nie zamykają obszarów. Byłoby za prosto, jeżeli każdy mógłby w swoim boku domykać się do krawędzi. Tak, tutaj macie narysowane takie przerwane linie, one też będą w docelowym wydruku gry. One oznaczają, że ta plaża się dalej ciągnie, czyli tutaj, żeby zamknąć obszar, trzeba się odgrodzić od tej krawędzi, tak samo od tej i tak samo od tej. To, co się najbardziej liczy w tej grze, to co najbardziej punktuje, to są zasoby. Wszystkie inne możliwości zdobywania punktów, czy na bieżąco przez zamykanie obszarów, czy punkty tutaj narysowane na planszy, to jest dodatek, to jest jakaś fajna akcja dodatkowa, to jest, jeżeli nie macie pomysłu na akcję, to jest możliwość zagrania. Natomiast to, co się liczy najbardziej, to są zasoby. Na koniec gry, im więcej macie zasobów jednego rodzaju, tym więcej punktów za nie dostajecie. Czyli na koniec gry możemy sobie ułożyć wszystkie bursztynki, wszystkie muszelki, wszystkie kamyczki, które zebrałem. Zgodnie z tabelą, która jest rozpisana w instrukcji oraz na karcie pomocy, liczycie punkty za wszystkie bursztyny, za wszystkie muszelki, za wszystkie kamyczki oraz za każdy zestaw trzech różnych również dostajecie punkty. Co się liczy jeszcze na koniec? Na koniec liczą się jeszcze dwie rzeczy, a mianowicie liczba zamkniętych obszarów, czyli liczba ludzików twojego koloru. Jeżeli masz najwięcej ludzików na planszy, wygrywasz. Druga rzecz, którą się bierzemy pod uwagę, to upraszczając największy obszar, w praktyce obszar otoczony największą liczbą elementów. Czyli jeżeli to jest mój obszar, ja go wygrałem, to liczę wszystkie elementy, znowuż idąc wewnętrzną, najkrótszą linią, liczę wszystkie elementy, które go otaczają, łącznie z elementami innych graczy, tak? Więc jeżeli tutaj była walka różnych graczy, mamy elementy w różnych kolorach, ale to jest mój obszar, czyli mój ludzik jest w środku, to ja liczę sobie wszystkie elementy, które otaczają mojego ludzika, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć elementów otacza tego ludzika ten obszar. Obszar o największej liczbie elementów otaczających go dostaje, zostaje zwycięzcą. Jest drugie miejsce w grze na czterech graczy, jest również trzecie miejsce.
Natomiast jeden gracz może tylko zdobyć jedno miejsce w tej kategorii. Czyli jeżeli czerwony gracz miałby drugi pod względem kolejności największy obszar, to on już za niego nie punktuje. Kolejny, szukamy kolejnego gracza, który ma kolejny największy obszar, który jest na planszy. To, co jeszcze bierze udział w grze, to co punktuje, to jest pogoda. Na początku gry rzucamy sobie kością pogody i określamy, jaka jest pogoda. Jeżeli wieje wiatr, wiatr może wiać z czterech stron świata. Tu macie podpowiedź, róża wiatrów, która pokazuje. Jeżeli wieje nam wiatr z południa, to na koniec gry liczymy wszystkie parawany, które chronią od tego wiatru. Co oznacza chroni? Zewnętrzną stroną jest skierowane w stronę, z której wieje wiatr. Tak? Czyli ten parawan będzie chronił, taki parawan będzie chronił, ten parawan będzie chronił, ten parawan już chronić nie będzie. Jeżeli wypadnie nam słoneczko, za każdy kocyk, który mamy wyłożony na planszy, zyskujemy dwa punkty. Jeżeli wypadnie nam deszcz, za każdego graka wyłożonego tracimy dwa punkty. Musimy je pozbierać, żeby nie zmokły. Kością rzucamy raz i jest to wytyczna na całą grę. Ona się nie zmienia, o ile nie gracie z rozszerzeniem wydarzenia. Rozszerzenie wydarzenia będzie miało możliwość karty pod tytułem zmiana pogody. Wtedy będziecie punktować pogodę, która była na początku, rzucać i do końca gry będzie obowiązywała nowa pogoda. Opowiem Wam jeszcze o kilku zagraniach, o kilku rzeczach, na które powinniście zwracać uwagę podczas rozgrywki. Nie mówiłem wam tego wcześniej, ale ta gra negatywną interakcją stoi. Zobaczcie sobie taką sytuację. Załóżmy, że gracz czerwony kładzie tutaj swój parawan, na co gracz zielony w tę pęgę leci po kamyczek. Kładzie sobie kocyk, graka i właśnie przejął obszar. Tak więc, wykładając swoje elementy, zwłaszcza parawany, musicie uważać na to, czy inni gracze nie zabiorą wam obszaru. Pojawiły się głosy, bardzo mało, ale zawsze, że zawsze można komuś przejąć obszar. Nieprawda. Zawsze możecie się przed tym obronić. To zależy od tego, jak zaczniecie grę, jak zaczniecie dany ruch. Jeżeli przykładowo wyłożycie na początku dwa swoje elementy, dwa kocyki, kocyk i grak, to kolejny gracz nie ma realnej możliwości przejąć wam tego obszaru w jednym ruchu. Załóżmy, że położę sobie tak.
Kolejny gracz, kładąc parawan, przegrywa, bo jest dwa do jednego, czyli gracz zielony wygrywa ten obszar. Jeżeli gracz czerwony położy dwa kocyki, to co najwyżej może spalić ten obszar, czyli może sprawić, że będzie on neutralny. Dostanie punkta za zamknięcie obszaru, ale nie zyska zasobu, straci dwa elementy, nie będzie to duża korzyść dla niego. Inną możliwością, żeby zapobiec temu, żeby ktoś przejął wam obszar, jest odpowiednie położenie parawanu. Możemy go położyć tak, żeby inni gracze nie byli w stanie w ciągu jednego ruchu zamknąć wam obszaru. Jeżeli położę sobie ten parawan tutaj, to kolejny gracz, fioletowy, nawet jeżeli użyje dwóch elementów, to może co najwyżej zabrać mi tą muszelkę. Tych dwóch zasobów tutaj nie jest w stanie mi zabrać. Jeżeli położę tutaj i faktycznie zdobędzie tą muszelkę, czyli to będzie jego obszar, gracz fioletowy, kładąc te dwa kocyki, tak naprawdę tylko ułatwi mi, czyli graczowi zielonemu, zamknięcie tego obszaru. Kładąc taki oto parawan, zamykam właśnie ten obszar. Są dwa moje elementy do jednego fioletowego, więc jest to mój zielony obszar. Kolejną kwestią istotną jest to, że jeżeli otoczycie sobie, załóżmy na to, wyobraźcie sobie, że tu niebieski otoczył cały bar. Czy to jest obszar, czy to nie jest obszar? To nie jest obszar. Obszar, żeby być obszarem, wymaga przynajmniej jednej kratki piasku w środku. To będzie obszar. Czy warto, czy można, czy po co w ogóle robić takie obszary? Takie obszary opłaca się robić po to, żeby na koniec gry w liczeniu, kto ma największą liczbę obszarów, wygrać. Kiedy gra się kończy? Gra się kończy, jeżeli jednemu z graczy skończą się wszystkie elementy, wszystkie kocyki i wszystkie parawany. Załóżmy, że gracz niebieski nie ma już kocyków i kładzie swój ostatni parawan, to jest jego ostatni ruch. Pozostali gracze mają jeszcze po jednym ruchu, czyli dogrywamy go gracza, który zaczął koniec. Nie go gracza pierwszego, nie jakakolwiek inna zasada. Dogrywamy go gracza, który rozpoczął koniec gry. Pozostali mają jeszcze po jednym ruchu. Moment zaczęcia końca gry jest mocnym momentem, może decydować o wygranej, dlatego wyrównujemy szanse i dlatego pozostali gracze mają jeszcze po jednym ruchu. To tyle z mojej strony dzisiaj. W kolejnym filmiku opowiem Wam o tym, jak działają rozszerzenia. Opowiem Wam o rozszerzeniu Czysta plaża na dwóch graczy. Opowiem Wam o rozszerzeniach niespodzianki, wydarzenia oraz kafle specjalne. Dzięki bardzo, na razie, cześć.